To samo robimy?
Robimy to samo.
Dobra, to mi powtórz, bo mnie wtedy wywaliło na początku.
To jest tak. Pałeczka i Hellcaty jedziecie sobie z tej strony i stajecie na A5, A6, tak żeby mieć bicie na to, co zjedzie z górki. Sporty bronią tego, co zjeżdża z górki na B8 i A8. Do tego Churchill jedziesz na tamtą stronę, żebyś już był blisko kapa, dobra?
Dobra, da się zrobić.
I chłopaki, pochowajcie się tak,
O! Sorry, Happy.
żebyśmy stali tutaj na zakładkę.
Spoko.
Lorneta odpalona. Oczywiście. Ile ta lornetka daje?
Słabo cię słychać.
Cinek, dawaj do tyłu.
Ile ta lornetka daje?
Lornetka chyba do 250 metrów. Nie, do 500 metrów, bo ja mam lornetkę na Panterze.
No ja mam na tym. Na kawulcu.
Trochę nas tu za dużo, ale poczekamy chwilkę i zobaczymy, co się wydarzy.
Dobra, wiedź sobie tam.
Monia, zasłaniam ci jakoś?
Nie, nie,
Okej, wjechałem.
Spoko, mam celek, pizda do cela.
Dobra.
Ja sobie dalej.
Chyba może.
Helkacik stąd, bardzo proszę jakoś ładnie stanąć tak, tutaj albo tutaj, żebyś miał widok na bazę.
Rokus,
Pawło, do tyłu.
Co?
Wiecie co?
Albo objedź to i objedź to i sprawdź, co tutaj się szykuje.
Podjedź, Jeszcze.
Mnie niepokoi, że ich nie widać.
Dobra. Dobra.
Mogę jechać z drugiej strony.
Albo na banana pojechali.
Dawaj,
A, wzgórze zajęli.
Na górce są.
dawaj, jeszcze trochę, jeszcze.
Pawło, nie ruszaj się stamtąd, bo cię zestrzelą.
Tu coś mam, żarówa.
Dobra.
Zobaczyło cię to, co na górze było. To się wycofaj, ładnie schowaj, a my przyjmujemy to, co zjedzie z górki.
Popatrz, jaką mamy piękną, symetryczną choineczkę.
A mam Hellcacika tutaj koło siebie.
O kurwa, trzy sporty.
Świecą, Hellcaty mamy tutaj na stacji.
Dobra, wyjeżdża.
Jedzie.
Pawło, Pawło, nie cofaj się bardziej, bo z tyłu masz sporta z górki.
A, wyświecili nas.
Wyświecili mnie. Coś mi wyjebało.
To jest z góry, z góry, z góry.
Chuj mu w dupę.
Eee, kurwa zajebana.
Ładujcie w niego tam z góry. Z balkonu wali.
KW2 padnie, reszta też padnie.
Tu mamy wszystkie cztery Hellcaty na stacji.
Z prawej strony chłopaki koło zamku, bijcie to.
My mamy tu wszystkie cztery Hellcaty na stacji. Pomocy!
Hellcat! Hellcat, pomóż! Objedź z tyłu tego drugiego Hellcata.
Chodźmy tutaj, podjedziemy.
Jadę.
Nie wyjeżdżajcie.
Od tyłu troszeczkę.
Ciemak, cofnij się, Seksymonia też. Niech oni stąd wyjadą, bo ta KW2 nas wykończy.
No, powiem wam tak, na stacji nas tutaj...
Z góry do nas strzela.
Na stacji nas tu klepią równo, z dwóch stron.
Kurwa, jak mnie ta kurwa wkurwi.
Brawo!
O kurwa, jak ja rykoszeta.
Hellcat mi zadoi za 200?
Lubicie.
Normalne, 220 wali Hellcat. 240 czasem.
Dobra, już nie wali.
Pawło, Pawło, chowaj się!
Mam ogon, mam plecy.
Obróć się i schowaj.
Pomóżcie mi z tym Hellcatem na dupie mojej. Ale mi zawiały celownik. Źle wjechałem.
Jak dobijamy tą 810.
Może niech Churchill zajedzie tego Hellcata od boku.
Nie
Kurwa!
Jadę pomóc Churchillowi z Hellcatem.
Poczekaj, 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 on ci... No, nie wiem, czy on ci wyjedzie, postaram się pomóc.
Zaraz ci zeszczeli ten Hellcaci.
O, dobra, Hellcat...
I tyle w domu.
Dobra, tam Hellcat na stacji pozamiatały już trochę. Nasz Hellcat ostatni.
Ucieka na kapa.
No podjedźcie wszyscy na kapa po prostu, no i będzie po problemie.
On będzie stał na kapie już, o, już właśnie jest.
On ma 340 HP bodajże.
Ja mam 810.
No.
No to co się cykasz, podjedź pod niego.
Tylko stoi z tyłu za wieżyczką, za tą budką.
Ale strasznie głośno cię słychać.
Wiesz co, było nie strzelać, nawet jak on ci wpakuje dwa naboje, to ty byś go na dwa swoje zjadł. Zatrzymaj się i przymierz do niego.
Widzisz?
No i ładnie. Pięknie pozamiatane.
Po zabawie.
To trzeci wyrypał, jeszcze 6% zostało ci.
No ale też cię pociął mocno, nie?
No nas trochę pozamiatało.
No ale 20 koła do przodu jestem. <laughs> Dobra.